Nisko ścięty, a ten Chandler, o kurde, zobacz. I zostało 200 litrów i przełączamy na kwaterę przednią i poletko badawcze. To zaczniemy chyba od trzech tematów. Pierwszy, boróweczki dzisiaj dostaną papu. Poruszymy ten temat nawożenia. Dla miłośników borówki, którzy tak nie muszą się interesować nawożeniem, pójdziemy na poletko badawcze, już Tobie pokażę, jak już tutaj odmiany się pięknie, pięknie, tak mi się wydaje, prezentują, bo dzisiaj jestem już po pieleniu chwastów i zauważyłem, słuchaj, tutaj reszta plantacji będzie ten problem przy wyrywaniu, strasznie tutaj wyrzucana jest ta masa, to jest bardzo warto trzeba, że ta cała próchnica i później ląduje tutaj, więc to pielenie musi być bardzo delikatne, bo to też lata były, gdzie się sypało trocinki co roku i później to wszystko wychodzi z chwastami. No i też sentyment jest, bo ta fertygacja uruchomiona, dzięki, że mnie nie krytykowaliście i nie krytykujecie za to, że tutaj były błędy. Widzicie, no nikt mi nie dokuczał, za to dziękuję i za to dzisiaj nagrywam dla Ciebie taki odcineczek, trochę pasji, trochę serca, trochę też i wiedzy, bo właśnie będzie ten rutekst z bliska. Pan Artur Ślis na końcu odcinka nam opowie. Jeszcze jak tutaj nie były borówki posadzone z tamtego roku, stwierdziłem, że tobie jeszcze powtórzę ten temat. No i co, miłego oglądania. No i kochane, dzisiaj, jak w zimę obiecałem przy cięciu dbanie właśnie z dokładniejszym cięciem, to też właśnie to karmienie dzisiaj, no na pewno za chwilę przy fertygacji dostaniecie. I mamy ostatni dzień maja, jutro 1 czerwca i wpada zrobić sprawozdanie na poletku badawczym. Kto oglądał sadzenie z Pawłem Łasicą, niech zostawi komentarz, oglądałem, oglądałam. No i kto oglądał cięcie zimowo-wiosenne z Pawłem Łasicą, też niech napisze komentarz, oglądałem, oglądałam. A zaczniemy od Blue Cropa. Zobacz, to jest ta sama odmiana, ścięta w sposób profesjonalny, czyli niżej, i sposób amatorski dla działkowca. I tutaj teoretycznie, kto wie, dobrze pójdzie, za kilka miesięcy to te ścięte niżej dogonią te zostawione wyżej. Kto by pomyślał, ale tak właśnie w uprawie borówki jest. I pierwszy kroczek, jak się dobrze zrobi, to jest pierwszy kroczek, a jak się tego nie zrobi, to jest pierwszy błąd. A teraz przejdziemy do Chandlera i tu jest ciekawy widok. Spójrz, ten krzew, tak samo jak na początku z Blue Cropem w pierwszym ujęciu, nie był ścięty, a ten był ścięty niziutko. Zrobię przybitkę, by Ci pokazać. I ten już ścięty niżej, który był taki, o jak tu Ci pokazuję palcem, a ten był troszeczkę o taki, już zaraz przegoni. A jutro mamy 1 czerwca, więc za miesiąc, za dwa całkiem możliwe, że ten ścięty wyprzedzi pod względem wysokości tego ściętego delikatniej. Ale zobacz, ten Chandler nie ma owocu, żaden, bo został nisko ścięty. A ten Chandler, o kurde, zobacz.
Ale tu będą grubasy. Ale też tutaj jako ciekawostka, za rok z tego <laughs> będzie więcej niż z tego z dwóch sezonów. Ale to pięknie wygląda. No i boróweczka, to jest skarb. To jest skarb. I tak się jak mówi, błękitne złoto. No i pierwsze co musimy zrobić, żeby uruchomić fertygację, musimy napełnić mauser. I dzisiaj za pomocą tej całej aparatury, czyli fertygacji, puścimy Rutex, kilogramowe opakowanie na 300 litrów, czyli troszeczkę azotu, troszeczkę fosforu, potasu, kwasy humusowe, fulwowe. Zresztą przyjrzymy się z bliska, otwieramy. I tak wygląda budowa Rutexu, czyli kwasy humusowe, kwasy fulwowe. Już ponad rok temu pan Artur Ślis tutaj odwiedzał gospodarstwo i nagrywaliśmy właśnie tematykę rozpuszczania. Za chwilę to zrobimy, bo za chwilę też sypiemy do mausera. No i przed sypaniem do 300 litrów wody wypada, moi drodzy, najpierw co zrobić? Włączyć mieszadło. No i na 300 litrów kilogram ruteksu, pięknie to wygląda, taka kawa, inka wyszła. No i teraz trzeba włączyć pompkę. No i mieszadło ładnie pracuje, pompkę też już może słyszysz. W następnych odcinkach zajrzymy do filterka, bo sam jestem ciekaw, czy coś tam wyłapuje, więc obserwuj, serduszkuj, łapkuj odcinek. No a my lecimy dalej z tematem, czyli tutaj już zaciąga pompka, tutaj rurką idzie, robimy pod utrwalenie i tu jest już wstrzykiwane w rurę, którą już idzie woda ze studni. Na początku pomysł był taki, że na poletko badawcze będzie szło jedno wyjście, a tutaj będzie szło na plantację, no, na której przed chwilą nagrywałem wstęp odcinka, ale jednak jest tak zrobione, że tutaj właśnie rura od razu idzie i zawraca na plantację i tą robotę właśnie wykonał Tomek i też tutaj też w odcinku kontakt zostawię. No a dzisiaj się skupimy jeszcze na podlewaniu, na nawadnianiu. No jeżeli chodzi o produkty, jak ta pompka, która podaje 140 litrów na godzinę, no uważam, że jak na razie dobrze się sprawdza, ale to wszystko będziemy testować cały sezon. No i mieszadło, które właśnie za chwilkę włączę.
No i to samo mamy z draperem. Tutaj zostawiony, czyli nie ścięty, a tu mamy ściętego i też na dzień, ostatni dzień maja, no kto wie, może za miesiąc, dwa już te ścięte niżej będą wyprzedzały pod względem wysokości też te no mniej ścięte. No i bardzo fajnie tutaj produkty do projektu, czy pompka, czy mieszadło, czy te linie do nawodnienia dostarczyła firma Auto Agro Intertrade z Karłowa i też tutaj kontakt zostawię, no bo jest to firma wiodąca, jeżeli chodzi o ten asortyment. Więc bardzo fajnie, bo tu mamy też co oglądać. I też słuchaj, za niedługo tutaj też będziemy testować, oglądać odmiany olimpijskie, najnowsze. No i tutaj też mogę Ci pokazać jeszcze odmianę Calypso. I tutaj też będzie owoc. Już Ci pokażę, bo też zostawiony jest i będzie co oglądać, co oglądać.
No i zauważcie, on od razu przenikł przez całą tą wodę, nawet dużo mieszać nie trzeba. Mamy tutaj trochę taką prowizoryczną menzurkę, ale zauważcie, on się bardzo ładnie rozpuścił i tutaj nie ma żadnych granulek, tak? Dlatego też, o,
Zrobimy przebitki, widzowie zobaczą, ale no tak.
tak, dlatego też przez system fertygacji, przez linie kroplujące nie ma problemu i jeszcze nie mieliśmy takiego przypadku, żeby coś się stało, także tutaj jest on, dlatego jest on idealny. Tak, produkt, który nam się sprawdza na wielu innych plantacjach, gdzie z powodzeniem zyskuje on tutaj na powodzeniu, że tak powiem, tak, na rozsadach warzyw, owoców miękkich, owoców jagodowych, dlatego też jest on w borówce. Mówię tutaj o produkcie Rootex. Ma on za zadanie rozbudować system korzeniowy, właśnie głównie o korzenie włośnikowe. Ma on za zadanie dostarczyć nawozu NPK, czyli, ale też i głównie fosforu, bo on ma dużą zawartość fosforu. Rootex też powoduje, jak jest już w roślinie, to roślina wydziela większą ilość kwasu cytrynowego, dzięki temu usteczniony fosfor, czy ustecznione, no głównie fosfor, czy inne składniki niedostępne są wtedy dostępne dla systemu korzeniowego. Kiedy go stosować i jak go stosować? Stosujemy go głównie przez fertygację. Stosujemy go podczas nowych nasadzeń, później przed kwitnieniem i w trakcie kwitnienia, czyli wtedy, kiedy ta roślina ma taki duży wydatek energetyczny, kiedy musimy ją wspomóc po to, żeby ona wydała ten plon, najpierw się ukorzeniła dobrze, później żeby wydała plon odpowiedni, wysoki i dobrej jakości.